Witajcie kochani. Dzisiaj zapraszam Was na film, w którym poopowiadam Wam troszeczkę o mojej kuracji kremem Triacneal z firmy Avene. Dostałam dużo wiadomości na temat tego właśnie, jak ten krem u mnie się sprawdził i co z moją skórą zrobił, więc postanowiłam w końcu taki filmik nakręcić i powiedzieć Wam co i jak u mnie się sprawdził, co z moją skórą zrobił. Jest to na pewno krem Wam dobrze znany, ponieważ wiele dziewczyn zrobiło właśnie filmiki na ten temat. I na pewno wiecie, co on ma robić z naszą skórą, jakie składniki zawiera. Ja nie będę o tym w tej chwili mówić, nie będę czytać Wam po prostu tutaj tej całej ulotki, natomiast zrobię Wam zdjęcie opakowania, gdzie jest napisane dokładnie, co on zawiera i co on ma zrobić z naszą skórą, ponieważ chcę, żeby ten filmik był stosunkowo krótki, żeby zawierał takie najbardziej istotne informacje o tym, co on z moją skórą zrobił, natomiast daruję sobie po prostu czytanie tej ulotki. Wstawiam Wam w tej chwili zdjęcie, Wy sobie robicie pauzę i czytacie co i jak, jeśli chodzi o ten krem. Myślę, że to będą dwa zdjęcia, ponieważ jest to dość taka długa ulotka, więc podzielę to na dwa zdjęcia, żeby było wszystko wyraźnie widać, więc robimy pauzę i czytamy. Ja ten krem kupiłam za cenę 57,50 w aptece w Tesco przy Kapelance w Krakowie. To jest jego opakowanie. Nie wiem, czy to jest cena duża, czy nie, ale myślę, że chyba we wszystkich aptekach i wszystkich takich aptekodrogeriach ten krem osiąga właśnie podobną cenę. W każdym razie ta cena oscyluje wokół 50 zł. W środku znajduje się mała tubka o pojemności 30 ml, tak ona wygląda. Ale nie dajcie się zwieść, ponieważ jest to produkt bardzo wydajny i mi wystarczył na ponad 3 miesiące stosowania prawie codziennego. Mówię prawie codziennego, dlatego że miałam chyba dwie przerwy kilkudniowe w stosowaniu tego produktu, niezamierzone, ponieważ wyjechałam na kilka dni i po prostu zapomniałam wziąć ze sobą tego kremu. I tak, ten krem stosuje się tylko na noc. I on ma taką konsystencję maści. To nie jest taki typowy, biały, ładnie pachnący krem, jak przywykłyśmy stosować, tylko to jest po prostu taka żółtawa maść, która pachnie też jak maść, tak cytrynowo, jest taki bardzo cytrynowy, kwaśny zapach. Natomiast konsystencja jego jest żółta. Ja zostawiłam sobie troszeczkę tego produktu, żeby pokazać Wam właśnie, jak on wygląda. I tutaj też myślę, że wstawię taki mały filmik z takim dużym zbliżeniem na to, jaką ma konsystencję ten krem. Zobaczycie sobie, jak on wygląda.
W każdym razie jest on właśnie, ma taką konsystencję żółtej maści i pachnie też jak maść. Jest on dość wydajny, mała ilość wystarczy, żeby sobie nałożyć na całą twarz i całą twarz sobie wysmarować dokładnie tym produktem. I jakie są moje odczucia? Wiem, że wiele dziewczyn narzekało na to, że on bardzo skórę podrażnia, bardzo sprawia, że po prostu ta skóra po kilku tygodniach staje się skórą bardzo wysuszoną, gdzie skóra schodzi płatami, naskórek schodzi płatami, pojawiają się wypryski. Słuchajcie, u mnie żadna z tych rzeczy absolutnie nie wystąpiła, co jest w ogóle dziwne, bo myślałam, że moja cera jest cerą taką bardzo wrażliwą i suchą, ale chyba tak naprawdę nie jest i to jest straszna rewolucja w mojej pielęgnacji. Dlatego chyba okazało się, że ja mam cerę po prostu tłustą. Wiem, że to może wydawać się dziwne, ale lepiej zorientować się późno niż wcale i w tej chwili uważam, że mam cerę tłustą po prostu. Ten krem absolutnie żadnych takich objawów u mnie nie wywołał. Zauważyłam po kilku dniach, że skóra może bardziej tak delikatnie się bardziej przesusza na policzkach. W pewnym momencie obudziłam się rano i tak patrzę do lustra, co ja to takiego miałam białego na policzku. I wzięłam sobie, ściągnęłam i tak, aha, to chyba był kawałek naskórka. I rzeczywiście ściągnęłam sobie taki płat naskórka, ale nigdy to się więcej nie powtórzyło. Po kilku dniach z tym kremem moja skóra stała się bardziej taka zbita, bardziej taka jędrna. I wystąpił taki bardzo delikatny stan pogorszenia się mojej skóry. Pojawiły się takie delikatne wypryski, szczególnie tutaj w strefie T, ale to nie utrzymywało się długo i to w zasadzie zniknęło bardzo szybko. Natomiast nie było żadnego podrażnienia, nie było żadnego przesuszenia, ani jakiegoś nie wiadomo jakiego ataku pryszczy. Natomiast po 3 tygodniach zauważyłam, że moje pory zaczynają się oczyszczać tutaj na nosie i wokół nosa, dlatego naprawdę byłam zachwycona już po 3 tygodniach. Natomiast po 3 miesiącach muszę powiedzieć, że naprawdę ten krem u mnie zadziałał. On nie zlikwidował moich rozszerzonych porów, ale to nawet nie o to mi chodziło. Chciałam po prostu, żeby on oczyścił wszystkie moje pory, żeby je odblokował i rzeczywiście to zrobił. Byłam w szoku, że krem po prostu potrafi coś takiego zrobić. Miałam ich bardzo dużo właśnie na nosie i tutaj koło nosa. I on każdy, każdziutki por idealnie oczyścił, nie zmniejszył ich, ale sprawił, że one są po prostu czyściutkie, w nich nie ma nic, totalnie nic. I cała w ogóle twarz, cała skóra stała się taka bardziej promienna, bardziej taka jędrna i zdrowiej wyglądająca. Jeżeli oczekujecie cudów, to ten krem na pewno nie sprawi cudów. Jeżeli macie skórę w bardzo złym stanie, dużo macie niedoskonałości. Jeżeli oczekujecie, że ten krem zrobi z Was, nie wiem, modelkę rodem z Photoshopa, to tak nie jest. Natomiast jeżeli chcecie, żeby faktycznie Wam tą skórę trochę odbudował, żeby oczyścił Wasze pory, to jak najbardziej tak. Mi właśnie o taki efekt chodziło. Ja wiem, że żadna kobieta nie jest idealna. Wierzcie mi, ja widziałam w swoim życiu wiele kobiet. Na stole operacyjnym naprawdę można się przyjrzeć każdej kobiecie z bliska, jaką ma skórę. Żadna nie jest idealna. Każda ma rozszerzone pory, zaskórniki, chociaż nie wiem, jakby na początku wyglądała super, to z bliska patrząc naprawdę nie jest idealna. Wszystko, co widzimy w gazetach, to jest tylko Photoshop, Photoshop i Photoshop. Natomiast to się nijak w ogóle ma do prawdziwego życia, także w ogóle się nie martwcie, że macie zaskórniki czy rozszerzone pory, w ogóle, absolutnie się tym nie przejmujcie. Natomiast możecie sobie jak najbardziej poprawić stan waszej skóry właśnie za pomocą tego kremu, bo Wam oczyści pięknie te pory i staną się one czyste po prostu. Także tak właśnie ten krem u mnie zadziałał, nie wywołał żadnych skutków ubocznych, oprócz tego, że moja skóra się tak jakby oczyściła, odrodziła i naprawdę jest super. I powtórzę na pewno tą kurację za kilka miesięcy na jesieni, po lecie właśnie, kiedy moja skóra będzie na pewno tego potrzebować. Oczywiście jest wskazane podczas używania tego produktu używanie też równolegle kremu z filtrem. Ja tego nie robiłam, może to był błąd, ale robiłam tą kurację akurat w miesiącach, kiedy nie świeciło mocno słońce i też nie wychodziłam na słońce zbytnio i nie godzinami się, prawda, na zewnątrz nie prażyłam, bo to było w miesiącach chyba jesiennych, tak, jesiennych. Także myślę, że aż tak bardzo nie potrzebowałam takiej dużej, dużej ochrony przeciwsłonecznej. Natomiast produkty, jakie stosowałam podczas tej kuracji, to były takie dwa, w zasadzie trzy produkty. Pierwszy z nich to był żel do mycia twarzy Effaclar. Jest to żel przeznaczony do skóry tłustej i wrażliwej z pH 5,5. Nie zawiera mydła, alkoholu, barwników i parabenów. I słuchajcie, to jest po prostu rewelacyjny żel. Ja go kupiłam w październiku i zużyłam 2/3. Zostało mi jeszcze tyle, czyli na około jeszcze 2 miesiące. Jest to rzecz niezwykle wydajna, pięknie skórę myje, ładnie oczyszcza, przy tym nie podrażnia i sprawia, że naprawdę skóra jest ślicznie oczyszczona. Pachnie trochę jak Domestos, bardzo chemicznie, nienaturalnie, no ale to można przeżyć. To jest chyba jeszcze stara wersja właśnie w dużym opakowaniu z pompką, ale Ale jak sobie kupię nową wersję, która jest w tej tubce dużej, to po prostu sobie tutaj ją przeleję i będę miała wygodne opakowanie. Natomiast kremem, który stosowałam rano, to był Cetaphil. Cetaphil. Jak to się czyta? Cetaphil, nie? Cetaphil, tak mi się wydaje. Ten właśnie w butelce i ten w tubce. One generalnie składowo nie różnią się zbytnio między sobą, dlatego że ten jest tylko troszkę bardziej gęsty i wiem, że zawiera masło shea. Ten tego nie ma. I moja koleżanka farmaceutka, czy też przyszła farmaceutka, nie wiem dokładnie, powiedziała, że one się w zasadzie nie różnią zbytnio między sobą, jeżeli chodzi o skład. Kupiłam ten z ciekawości, żeby go porównać do tego. Nie widzę zbytniej różnicy. Ten miałam ponad rok, był rewelacyjny. Ten mam od też kilku miesięcy. Przerwałam jego stosowanie, ponieważ testowałam kremy z Flosleku, notabene świetne. I Cetaphil po prostu to była moja pielęgnacja taka poranna po tym wieczornym Triacnealu. On jest bardzo łagodny, nie zawiera wielu składników, dlatego też naszej skóry nie podrażnia, jest niekomedogenny, trudne słowo. I naprawdę świetnie, świetnie robi naszej skórze. To są najlepsze produkty do twarzy, jakie miałam tak naprawdę, pomijając wszystkie tam inne kremy, które są dobre, ale te były po prostu świetne. I to mogę polecić. Jeżeli chcecie właśnie stosować Triacneal i boicie się jakichś tam innych kremów, że mogą Was podrażniać, to to Was na pewno nie podrażni. Są to świetne produkty do zdobycia w aptekach, Super-Pharm albo na stronie internetowej, albo w jakichś sklepach internetowych, aptekach, na Allegro i tak dalej. Ok, myślę, że to jest wszystko, co chciałam powiedzieć na temat Triacnealu. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. I ja Was serdecznie pozdrawiam i zapraszam Was też bardzo serdecznie na mojego bloga. Adres znajdziecie pod tym filmem, tam są takie różne wpisy mniej lub bardziej interesujące, między innymi na temat właśnie tej nowej mojej bransoletki, jaką sobie zafundowałam i tam paru innych tam pierdół. Więc jeżeli jesteście tam zainteresowani, to Was zapraszam, serdecznie Was pozdrawiam i do zobaczenia wkrótce. Pa!